Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Stajni Marzeń Zimowy Rajd. Przed chwilą skończyłam wyścig tutaj ten myśliwski. Myślałam, że pierdolca dostanę, ale mamy. <laughs> Proszę bardzo, mamy złotko. No naprawdę ciężko, nie miałam żadnej tutaj walnięcia um, przy złotku. Nie miałam żadnego walnięcia i jakimś cudem mi się udało. Rekomendacja. Kochana Kalista, znam kogoś, kto może Ci pomóc w dalszym doskonaleniu Twoich jeździeckich umiejętności. To Alex, specjalistka od rajdów w terenie. Przekaż jej tylko koniecznie pozdrowienie ode mnie. Tutaj. Nie, nie tutaj. Gdzieś tu chyba. Może tu. Nie wiem, tam dalej nie byłam yy, za stajnią Minder. Jak tu jest stajnia, to tu dalej nie byłam, więc ona może być tu. A, dobra, teraz gdzie możemy jechać? No pojedźmy tutaj, mamy żółtą kropkę. I zobaczmy, co tam ciekawego, ale naprawdę cieszę się, że mam to złotko, bo uff, myślałam, że naprawdę no poddam się i nie wezmę tego złotka. Totalnie i nie będę miała medali. Martwi mnie jedynie też ten wyścig tutaj, bo on też jest ciężki, jak już wam mówiłam, i boję się, że też tam nie dam rady. To są tylko sześć. To jest, to jest tylko sześć przeszkód. Ale one się podwyższają. Ostatnia jest właśnie naj, najcięższa, bo jest najbardziej wysoka. I po prostu koń musi mieć dobre skoki, a jeszcze trzeba się zmieścić w czasie. To już w ogóle jakaś totalna masakra. Pojedziemy, znaczy nie, pojedziemy do Minder. Pojedziemy do Minder i kupimy tam siano. Nie chce mi się już tam na drugą stronę jechać. Po prostu i, i tyle. Jedziemy właśnie w tamtym kierunku i zobaczymy te, te dwie zielone kropki. Ten wyścig jeszcze na chwilkę zostawię i tyle. Pojedziemy właśnie w tamtą stronę bardziej. Ale zobaczymy, co tutaj chce Henrietta od nas.
Lovely.
Kalista, pan Trout obiecał złowić kilka ryb dla mojego kotka. Czy nie zechciałabyś przejechać się na lód i sprawdzić, czy udało mu się coś złapać? Oczywiście. Już, już to robimy, tylko napoimy konia i jedziemy. Do pana, do pana Trouta. No, czyli po kolei pan Trout, stajnia w Minder i, i Alex, ale no nie wiem, czy, czy wcześniej się nie zakończy. Chociaż Alex możemy zakończyć, zrobić raz wyścig i, i już po prostu kolejny odcinek, to już kolejny medal, tak? Wiecie, o co chodzi. Dobra, to widzimy się u pana Trouta.
Ryby dla małego kotka Henrietty? Kompletnie o tym zapomniałam. Co z tym fantem zrobić? Hmm. Wiesz co, mam pomysł. Może mogłabyś sprawdzić, czy na moje wędki nie złapały się jakieś ryby. Sprawdź, a potem wracaj do mnie jak, jak najprędzej. Okej. Okay. Nie, to muszę mieć na koniu, bo się inaczej nie da. I tam po prostu nie wejdę na te skarpy tam. I potrzebuję konia, żeby przeskoczyć do nich. Tu. Yy, I tak, myślę, że na ten moment... Boże, no nie, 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 nie. Super. <laughs> Dzięki wielkie. Yy, myślę, że mm, te ryby zostawimy. Nie będziemy jechać z powrotem do Henrietty. Yy, I po prostu jak będziemy jechać, zrobić ten wyścig u Katii, dopiero wtedy oddam jej te ryby. Więc ryby będą z nami podróżować, że tak to powiem. Przez jakiś tam okres czasowy. I tyle. Bo mi się po prostu nie chce znowu tam wracać, gdzie przed chwilą tam byłam, tak? Kurczę, no złap się, żeż. I tutaj pędzę z informacją dla Simsomaniaków. Ehm, prawdopodobnie dzisiaj albo jutro będę nagrywać dla Was mm, odcinek z The Sims cztery. Więc y, ciekawa jestem, czy się cieszycie, czy się nie cieszycie, ale no taką, taką informację, więc myślę, że w lutym już się po prostu odcinki będą pojawiać z Simsów. Dobra robota, mamy mnóstwo ryb. Jak sądzisz, co powinniśmy teraz zrobić? No, pojechać. Jak s- co sądzisz, czy mogłabyś zanieść ryby Henrietcie? Przypomnij jej tylko koniecznie, że to ja je złowiłam. Ta, ta, ty złowiłaś. Dobra, no to jedziemy do Minder. No i taka mała informacja właśnie, bo już jestem gotowa do nagrywek. E, tak, to będą bardziej takie rodzinne mm, odcinki właśnie. Bardziej taka właśnie roz, rodzinna rozgrywka. E, ale no właśnie nie chcę wam nic zdradzać. Po prostu jedna rzecz jest już gotowa, e, gdzie możemy rozpoczynać po prostu proces. Taki mały proces właśnie do e, drugiego sezonu, można że tak powiedzieć.
I tyle. Więc zobaczycie, o co chodzi, bo prawdopodobnie pierwszy odcinek będzie taki dość pilotażowy. Yy, prawdopodobnie nazwę go, nie wiem, dziesięć lat później albo e, piętnaście lat później po prostu, albo no nie wiem, jakoś tak. Kilka lat później na przykład. E, po prostu, bo dość sporo się podziało. Mm, i tyle. No taka mogła mała informacja. Vincent zaraz stanie się nastolatkiem, więc y, to jest dość sporo. <laughs> Och, ależ ten ser dziwacznie pachnie. Jesteś pewna, że będzie smakował gryzoniom? Ja bym go nie tknął. W porządku, weź ten cuchnący ser i powkładaj go do pułapek. Uważaj tylko na palce. Dobra. Zapomniałam o tym serze w ogóle, że my mamy tutaj ten ser. A. Więc po prostu dużo się podziało, jeżeli Vincent już jest nastolatkiem, bo wy go pamiętacie, jak stawał się małym, małym dzieckiem. Znaczy dzieckiem, chyba, prawda? Przynajmniej tak mi się kojarzy, że miał urodziny. To był ostatni odcinek, yy, gdzie właśnie chyba był dzieckiem. No, zaraz, zaraz stanie się nastolatkiem. Dobrze, teraz pozostaje nam tylko czekać. Dziękuję ci, Kalista. Ten śmierdzący ser sprawdził się idealnie. Ani jednego gryzonia w obrębie mili. Czy mogłabyś przyjechać do Jacques'a i przekazać mu, że jestem mu za, za to zadowolony? No, czyli i tak, i tak musimy się tam w tamtym kierunku kierować później. Będziemy latać. Po prostu będziemy tak latać tutaj, że to jakaś masakra, ale trudno. No i musimy jechać po sianko. Po sianko musimy pojechać. Dopełnię tylko wodę i jedziemy po siano. No i jedziemy do Alex. Tak jak mówię, no w tamtym rejonie jeszcze nie byliśmy. I, i wszystko zwiedzimy. No spokojnie, wszystko zwiedzimy. Tak. No i w ostatnim odcinku chyba, no dzisiaj jak ja nagrywam, czyli dla was w wczorajszym odcinku z aktualizacji e, mówiłam tam coś o mapie. Tutaj, ja w ogóle nie pamiętałam o tym. E, tutaj jest dyzywy. Tu. W tym miejscu. Tutaj w Stajni Marzeń do tego dostępu nie mamy. E, a tutaj właśnie jest ta mapa. Tutaj ta część. Więc jak będą powiększać, to prawdopodobnie idą bardziej w górę.
No. Ale naprawdę jestem mega ciekawa. Mega, mega ciekawa. E, sianko. Otwórz mnie tutaj. Potrzebuję czterech kupić. O, albo dobra, kupię więcej. Bo będzie nam to i tak, i tak potrzebne, bo o konia trzeba dbać. Dobra. No i co? Jedziemy do Alex. Wyścig, zrobimy prawdopodobnie brązik. I będziemy kończyć ten odcinek <laughs> dla Was. I no, będę się zabierać za montaż drugiej części z aktualizacji, bo też dzisiaj ją nagrałam. Udało mi się po prostu, bo mama malutka daje mi nagrywać na ten moment. Naprawdę, no, jest spoczko. Nie jest tak, że, że płaczę czy coś, że ją zaniedbuję, że ją zostawiam. Nie, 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 nie myślcie sobie. Ona jest po prostu grzeczna. <laughs> Tylko wykorzystuję mały patent na karmienie jej. Po prostu ona sobie je należąco i yy, ścierka ją tam, przytrzymuje po prostu butelkę. Ona sobie ją tak ją trzyma. <laughs> Troszeczkę. Zaczyna właśnie trzymać butelkę. Więc nie jest tak. Ja ją oczywiście tutaj pilnuję, obserwuję, patrzę, czy się nie zadławiła, bo to tutaj chodzi. Yy, I no. Dobra. Witaj, Kalista, miło mi Cię poznać. Jestem Alex, jak się zapewne domyślałaś. Cieszę się, że Henry ma o mnie takie dobre zdanie. To sympatyczny facet, nie sądzisz? Cóż, jeśli chcesz poznać dobre, e, dobre trasy w okolicy, pomogę Ci. Trochę się pospieszyłam. Prawdę mówiąc, najpierw musiałabyś przewieźć mi nieco siana z Minder. Taki układ zawarliśmy z Erikiem. Wtedy z przyjemnością pokażę Ci trasy. Umowa stoi? Z Minder. No to Minder jest tu, nie tam. Wait, czy ja... Nie no, muszę tam chyba, nie? Z Minder. Nie... Ona powiedziała Minder. E, daj mi siana. Ze stadniny Minder. No dobra, no to... No to tak. Minder to Minder. Mam nadzieję, że tu będą. Do zebrania sianko. Tak, uff. Już myślałam, że będę musiała jechać, kurde, gdzieś daleko. A naprawdę bym tego nie chciała, bo nie chce mi się ruszyć na razie na tamtą stronę. Jak jestem tu, to chcę siedzieć tutaj. <laughs> Na ten moment. Jestem ciekawa, jaki to będzie wyścig. Naprawdę.
No i ogólnie też trzeba wrócić powolutku do Tomb Raidera. Yy, właśnie do nagrywania. No bo jesteśmy praktycznie na końcu. Tak troszeczkę. Tej pierwszej części. No jeszcze została druga i trójka, tak? Trzecia część, tak? Więc e, troszkę tego też zostało. <laughs> Proszę, proszę, co my tu mamy? Pięć kostek doskonałego siana. Teraz pokażę Ci wszystko, co zechcesz. W porządku, czas zapoznać się z trasami. Tę nazwałam lodowym szlakiem. To dobra trasa, ale przebycie jej przez nowicjusza będzie ciężkim zadaniem. Spróbuj tylko, spróbuj tylko bądź ostrożna. Dobrze. Trochę mi się już tutaj e, zrobiło bardziej żółto, czyli już słońce nam gaśnie, że tak to powiem, zachodzi. Okej. Jedziemy w góry. Bardziej. Troszeczkę podobna e, no, lokalizacja jak e, w tym, u Erika. Tak, czyli właśnie śnieg. Patrz, jakie tu biało. Tu już jest aż za biało. Dla mnie przynajmniej. <laughs> Aż mnie oczy bolą. Po prostu podobnie jest. Okej, dobra. To jakiś, nie wiem co to było. Jakiś wielki, majestatyczny, majestatyczny drewno, kłoda. Trasa po prostu też podobna, no bo też w górach yy, i też mamy być ostrożne, bla bla bla. Tam słońce nam zachodzi. Robi się bardziej żółto. Już. Będę mogła tędy przejechać? Będę mogła. Dobra. I tu. Totalnie nie pamiętałam tej trasy. Tego, tego w ogóle wyścigu. Bo ja niektóre pamiętam, niektóre totalnie nie. Tak na wyczucie po prostu jadę. Dobra. Dobra robota, naprawdę, nieźle jak na nowicjuszka. Teraz czas zdobyć wszystkie medale po kolei. Spinaczka po górze, brązowy medal lodowego szlaku. Musisz się bardziej skupić, żeby zdobyć brązowy medal. Sądzę, sądzę, że cię na to stać. A ty jak myślisz? No, zobaczymy. E, prawdopodobnie to drugie zadanie, które tu mamy, tam w górę, <laughs> e, to będzie właśnie wyścig e, przy trasie, Boże, przy trasie.
Tam na samej górze. Wam pokazywałam tą górę i tam mamy też wyścig właśnie po całych górach i tam też jest dość e, ciężko. No ogólnie cała ta część jest no taka dość ciężka, ona nie jest taka super łatwa pod względem wyścigów. Najłatwiejsze, jak dobrze mi się kojarzy, jest, są letnie zawody. I to jest najnowsza część, prawdopodobnie, no po, po pierwsze, to jest najmniejsza mapa, najmniejsza część mapy, czyli daleko się kurde jeździć nie trzeba. Naprawdę. Eee, no i mam wrażenie, że po prostu na twar- tą czwartą częścią e, no to było takie trochę, no że trzeba zrobić. No musimy ją zrobić. E, bo po prostu chcemy cztery części, tak, e, mieć we wszystkich pór roku, a no to już było troszkę na siłę. Po prostu wybrali najmniejszą część mapy e, i takie, no, zadania dość lightowe. Wyścigi też były lightowe. Nie kojarzy mi się, żeby były jakieś takie mega trudne. W wiośnie e, też są trudne. To też jest e, duża mapa, no ale bardziej oni się skupili e, na tej pierwszej części, na jesiennym galopie. E, tutaj też są ciężkie wyścigi, ale no już później robi się tak troszeczkę lightowo, można powiedzieć. No dobra. I meta, wspaniale. Oto twój brązowy medal. Zasłużyłaś sobie na niego. No to ja sobie już to zrobię na spokojnie w międzyczasie. I teraz wspinaczka na wzgórze. Jeśli chcesz wziąć udział w pokazie koni Dietricha, musisz na wzgórze. To może być tam, tam, tam bardziej. Musisz zgłosić się do stadniny, do stadniny na Sosnowym Wzgórzu, która typuje jednego, jedynego reprezentanta z naszego regionu. Idź tam i porozmawiaj z kimś ze stadniny. Okej, stadninę mamy tutaj. No a tu mamy wzgórze. Ja myślałam, że na wzgórze, a nie na, na górę, coś takiego jak przeczytałam najpierw. A tu mamy tam, dobra, to srebro. To nie. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!